Poznałem pewnego pastora i miałem tłumaczyć jego kazanie i pytałem się na podstawie jakiego tekstu biblijnego on będzie mówił to kazanie. I on mi powiedział i powiedziałem, że trochę inaczej ten tekst będzie brzmiał w języku, na który tłumaczyłem. I on powiedział, a to nie szkodzi, bo on i tak dopasuje, do czego chce ten tekst. Także i właśnie tutaj ten tekst, który był cytowany, jest na poparcie, można dać na poparcie różnych rzeczy, mimo że on jest na inny temat, odnosi się do czegoś innego, ale właśnie przez to, że jest cytowany tekst, sprawia to aurę, tak, Biblia popiera to, co ja robię. Także nieważne, jaki tekst się cytuje, ale że z Biblii i że się mówi, że jest to na poparcie właśnie tej mojej praktyki, tego, co robię, i wtedy większość ludzi mówi tak, to musi być od Boga, bo jest poparte Biblią.